Często ludzie pytają mnie, a nawet wyzywają, czemu nie wydaję pieniędzy na drogie rzeczy. Mówią, jak zarabiałbyś tyle pieniędzy, to na pewno miałbyś jakiegoś Rolexa czy drogi samochód. Nie sposób się nie dziwić takim ludziom, patrząc na to, jak większość osób zarządza swoimi finansami. Od razu jak wpadnie im na konto pierwsze kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, lecą od razu je wydać. Osiadają po prostu na laurach, myślą, że coś osiągnęli i przestają się rozwijać do przodu. Dlatego też większość coachy, ekspertów online czy właścicielów agencji marketingowych tak szybko upada. Więc pierwszym głównym punktem, dlaczego tego nie robię, to to, że myślę długoterminowo i w momencie, w którym udaje mi się generować jakieś większe pieniądze, to zamiast od razu wydać na super zarąbisty zegarek, jakiś samochód w leasingu, czy nawet za gotówkę, nie robię tego, dlatego że co jest lepszym rozwiązaniem w perspektywie kolejnych piętnastu do trzydziestu lat? To, że kupię sobie teraz jakiś drogi samochód, wydając prawie wszystko, co zarobiłem od razu, czy to, że te pieniądze, które zarobiłem, zainwestuję w nowych ludzi do mojego zespołu, w edukację dla siebie, kupując kurs jakiś, kupując mentoring u kogoś lub uczęszczając na jakieś szkolenie. Oczywiście ta druga strona. I teraz to nie są z reguły rzeczy tanie, szczególnie inwestowanie w taką wiedzę i w siebie. I też nie są to rzeczy, które dają takie natychmiastowy wzrost tej inwestycji. Ja to totalnie rozumiem. Nie boję się wydać w tym momencie jakiś kilkunastu, kilkudziesięciu tysięcy złotych na to, żeby za rok, a nawet dłużej, w dłuższym horyzoncie czasowym mieć z tego dużo większy zwrot. Wychodzę z takiego założenia, że jeśli w tym momencie nie wiem, jak generować milion złotych na miesiąc, po czym zarabiam stówę w tym miesiącu, to to kosztuje mnie dziewięćset tysięcy złotych każdego miesiąca. I tak naprawdę porównajmy sobie te dwie rzeczy. Co jest droższe? To, że zainwestuję w jakiś program pięćdziesiąt tysięcy złotych w edukację i rozwój siebie, czy to, że nie zarabiam dziewięciuset tysięcy złotych każdego miesiąca? No oczywiście to, że nie zarabiam tych dziewięciu tysięcy złotych każdego miesiąca. Co się teraz stanie, jak zainwestowałbym te wszystkie pieniądze? Nie, nie powiedziałbym nawet, że zainwestował, tylko wydał je na coś drogiego. Będę się tym chwilę cieszył i często nawet osiądę, tacy ludzie osiądają po prostu na, na laurach. Myślą, że już udało się mega dużo w życiu osiągnąć i nie idą do przodu. Przez to właśnie stoją oni w miejscu. Nie chcę być nigdy w takiej pozycji, gdzie osiądę na tych laurach i nie będę szedł do przodu. Po prostu nie jest to, jak ja operuję. I nie potrzebuję do szczęścia tego, żeby mieć w tym momencie już jakiś mega drogi zegarek, jakiś mega drogi samochód, pokazywać, kim to ja nie jestem. To nie jest coś, na czym mi teraz zależy. Wykorzystuję raczej sukces, który udało mi się osiągnąć, do tego, aby ten rozpęd cały czas nabierać jeszcze większy. Cały czas dalej inwestować w siebie, cały czas dalej inwestować w reklamy, cały czas dalej inwestować w montaż, tworzenie tej marki osobistej, bo gram w długoterminową grę. Też patrzę na to z tej perspektywy, że tak jak w poprzednim roku, bo to był grudzień albo listopad, nie pamiętam dokładnie, był taki miesiąc, w którym przebiłem sto tysięcy złotych przychodu. I tak naprawdę, posiadając tamtą wiedzę, którą miałem wcześniej, cały czas robiąc to samo, ciężko jest przebić się dalej, przynajmniej w krótkim terminie. Zanim doszedłbym do tego, żeby z tej stówy przejść na jakieś dwieście, pięćset, bańkę na miesiąc, zajęłoby mi to pewnie kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Przez to, że oczywiście robiąc cały czas to samo, co robiłem wcześniej i większość ludzi, szczególnie widzę to po takich młodych osobach w biznesie, boi się ryzykować i wydać więcej na reklamy, bo czuję się komfortowo z tym, że to, co mam teraz. Z tym, że wydałem na przykład, średnio wydałem jakieś pięć, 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 dziesięć tysięcy złotych miesięcznie na, na reklamę i ludzie jak zobaczą ten właśnie zwrot z wydatku sto tysięcy w miesiącu zarobią, wydali dziesięć tysięcy na reklamę, to będą tak się trzymali, bo po prostu wiedzą, że to jest sprawdzone, to jest komfortowe i w ten sposób nie wyjdziemy dalej, <laughs> jeśli nie będziemy ryzykować. Często ludzie mają takie podejście, że nigdy nie będę miał pewności, że to zadziała akurat u mnie, nigdy nie będę miał pewności, że jak zwiększę ten budżet, to zwiększy się też ten przychód. Tylko ludzie patrzą na jedną stronę medalu. Co się stanie, jak to nie wyjdzie? Ale zawsze jest druga strona medalu, czyli co się stanie, jakby to wyszło. Ludzie często o tym zapominają. Często są różnice zmieniające tak naprawdę życia. I ja też nie boję się wydawać większej ilości pieniędzy na reklamę, mimo że nie ma z tego bezpośredniego zwrotu w tym momencie, bo zawsze czegoś się uczymy w tym wszystkim i ta edukacja jest dużo ważniejsza niż inne rzeczy. To jest też ten sam problem, jeśli chodzi o ten brak pewności siebie w podejmowaniu ryzyka, że ludzie grają za bezpiecznie w tym życiu i ja się nie boję totalnie tego, że wydałbym wszystkie pieniądze, jakie mam na reklamę albo na jakąś edukację i straciłbym wszystko. Co się wtedy stanie? Zacznę od nowa. Po prostu. Jeśli umiecie w marketing, umiecie w sprzedaż, to nie ma sposobu, żeby nie udało wam się czegoś od nowa zbudować, czegoś nowego, wstać po prostu z kolan. Ten problem, który ma większość, szczególnie takich ekspertów online, coachy, osób, które mają taką ekspercką wiedzę, to sprzedają, to oni często chodzą właśnie do agencji marketingowych po to, żeby oni ich wyreklamowali. Gdzie no odchodzą jakby od tego, że agencje marketingowe służą tylko do tego, żeby <laughs> puszczać wam reklamę i nie wiedzą oni zbytnio, jak tworzyć oferty high-ticketowe. Nie wiedzą oni, w jaki sposób ułożyć was, wasz proces sprzedażowy. Nie wiedzą, w jaki sposób stworzyć ten produkt, żeby on był skalowalny, żeby dowoził rezultaty i tak dalej, i tak dalej. To co się stanie na koniec dnia, jeśli tak przez cały czas prowadziliście ten biznes i nagle on upadnie, zostajecie z niczym, bo nie wiecie, jak możecie samemu zacząć pozyskiwać tych nowych klientów, nie wiecie, jak sam możecie sprzedawać i tak dalej, i tak dalej. Ja w tym momencie, jakby mi wszystko padło, prosta sprawa, mogę zrobić kompletnie co, co, co będę naprawdę <laughs> sobie tylko wymyślił w głowie, mogę to zacząć. Chciałem na przykład być trenerem personalnym, żaden problem, kliknę sobie reklamę w pięć minut, sprzedam przez telefon i mam już ludzi na treningi personalne. Zrobione. Przez to, że cały czas na początku sprzedawałem za siebie swoje usługi, to mogę po prostu sprzedać kogoś innego. Mogę wejść do jakiejś innej firmy, do biznesów znajomych i tam zacząć sprzedawać i się z powrotem odkuć. Więc to jest kluczowe w tym, żeby Inwestować w własną edukację, żeby mieć tą wiedzę, która pozwoli wam podjąć takie większe ryzyko w dalszym terminie. I też kolejną rzeczą jest spokój głowy, więc załóżmy, że wydałbym większość swoich pieniędzy na jakieś luksusy, jakiś bardzo drogi zegarek, bardzo drogi samochód, to była większość moich pieniędzy zainwestowana w tego typu sprzęt. Siedziałbym to cały czas na głowie, nie mógłbym tym spokojnie jeździć, albo zaraz mi ktoś przeryszy, albo zaraz coś zepsuje, albo zaraz coś ukradnie. I to by wpłynęło na całą resztę mojego życia, na biznes, na życie osobiste i tak dalej, i tak dalej. Przez cały czas miał właśnie ten stres związany z tym, że, że to jest większa część naprawdę moich pieniędzy, że to może po prostu zniknąć i się zrujnować. Cały czas miałbym to z tyłu głowy. Więc jakby dopóki ten <laughs> Mercedes A M G nie będzie tak jak bułka w sklepie dla mnie, no po prostu go nie kupię, bo inaczej cały czas bym się przejmował tym, że coś się może z nim zdarzyć. Ja myślę też bardzo cenne w tym, żeby mieć ten spokój w głowie i jeśli nie, nie potrzebujemy kupować jakichś mega drogich rzeczy, to po prostu bym tego nie robił. Myślę, że w tym całym filmie w miarę rozwiałem te wątpliwości, dlaczego to właśnie nie kupuję tych drogich rzeczy. Więc dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmie.